Siemanko, witam was w kolejnym pijanym rowerzyście. Dzisiaj mamy piątek ósmy bodajże. Eee, w tym tygodniu nie było za wiele odcinków, mm, ale za to tydzień był taki fajny, growy. Od, no, ostatnio właśnie jest tak, że praktycznie cały czas gram, e, ale jeden dzień miałem przerwy e, i w jeden dzień obejrzałem e, Event Horizon, a po polsku to się nazywa Inny Wymiar chyba. O, chyba tak. Stary film, e, taki horror science fiction, coś takiego. Ciekawy. E, Kuldan z rozgrywki mówił, że to jego jeden z ulubionych filmów. No spoko, jeżeli oglądał go kiedyś dawno, e, to na pewno ma jakieś odniesienie. Ja uważam, że naprawdę jest fajnie nakręcony, ciekawie, że nie zestarzał się bardzo, aczkolwiek to, to nie będzie mój ulubiony film, ale dobry. Warto było obejrzeć, zobaczyć, z czym to się je, do czego ktoś się może odnosić. Na pewno nie był to czas stracony, więc możecie sobie zobaczyć. E, a poza tym gram, gram dużo. Od ostatniego odcinka nie włączyłem ani razu Gearsów. Eee, dobrze, dobrze, dobrze. Mm. Eee, God of War się kręci. Także to jest głównie. Mm. Nie wiem, czy tam, tam są jakieś takie właśnie te z tych postępów, które są niejednoznaczne, bo tam są e, postępy ukończenia mapy bodajże. Więc tam chyba dwie mapy, nie wiem, czy jest ich więcej. Spodziewam się, że może być więcej. Więc, więc tam jeszcze sporo jest grania. Ale już chyba nie wiem, czy mówiłem. Podejrzewam, że wspominałem. Kiedyś dawno odpaliłem sobie Hellblade'a i przepłynąłem po prostu ten pierwszą wstępną lokację. Taka właśnie jak niby rzeka, niby jezioro, takie coś gdzieś płynąłem łódką. Wysiadłem i no i zakończyłem, zapisałem. To był taki wstęp. A wczoraj usiadłem, no i pociągnąłem dalej to. Jak tak patrzyłem po poradnikach, to wskazuje, że jest to mniej więcej jakaś jedna trzecia, może, może jedna czwarta, ale bliżej jednej trzeciej gry. Jestem przy drugich drzwiach e, broniących wstępu do Helheimu i szukam jakiegoś kolesia, boga chyba. O, jaki kurwa dzisiaj ruch, ja pierdolę.
E, szukam kolesia, który tam mami zmysły i tam jakieś rzeczy robi z, z głową. E, jakieś zwidy mam e, i szukam tam jakieś, przez jakieś portale, pseudo przechodzę. E, fajne, sam ten pomysł na te portale jest fajny, bo to nie są takie portale jak z portala, że, że widzisz, że to portal, ale jest to taki portal, który zmienia tylko niektóre elementy, jakby odkrywa je. E, I e, bardzo mi się to podoba. Wizualnie i, i gameplayowo, e, znaczy tak jako rozwiązanie takie gameplayowe. E, ale troszkę się zaciąłem wczoraj. Znaczy, może być też tak, że to była już ostatnia rzecz przed spaniem, więc może już byłem trochę e, umysłowo zmęczony. Mm. I sobie nie, nie, nie podołałem tej zagadce, ale właśnie to są kolejna lokacja w tej serii, właśnie się przechodzi przez te portale, e, gdzie jest tak dużo tych e, symboli do połączenia. E, mówię dla osób, które już grały, więc będą wiedziały mniej więcej gdzie. No i tam troszkę się zaciąłem i nie, nie wiedziałem, przechodziłem przez te portale trochę tak, trochę tak. E, gdzieś zgubiłem ten sygnał tego gościa. E, i mówię, a dobra, koniec. No i zakończyłem wczoraj. E, na tyle dobrze mi weszło to, że prawdopodobnie dzisiaj będę w to grał. Nie zdziwię się, jeżeli będę grał w weekend w to i skończę, co by było o tyle fajne, że mam już piwko do recenzji, więc może by szybko wpadła jakaś recka, bo Hellblade nie jest długie. Eee, także może to, no a później, później God of War. Eee, coś tam jeszcze miałem w planach, ale zobaczymy. No fajnie, fajnie, podoba mi się. Byłem zaskoczony, bo tak jak sobie myślałem o tym Hellblade, w związku z tym, że on nie był w pełnej cenie, to tak się zastanawiałem, czy to rzeczywiście będzie fajne, dobre graficznie. Na pewno jest, jest inne takie... Jest kolejna taka spokojniejsza gra. Czyli mieliśmy Red Dead Redemption spokojny, mieli, mieli, mamy teraz, właściwie, właściwie mamy, powiedzmy, że z opowieści wiem, z recenzji wiem, że Death Stranding jest spokojniejsze. No, Hellblade był oczywiście wcześniej, prawda? Więc, więc mamy Hellblade spokojniejsze. Może być trochę więcej tych takich gier spokojnych, chociaż ogólnie e, te wszystkie e, symulatory chodzenia, prawda, są takie z zasady jakby na czym innym polegające niż e, sama akcja. E, no i, i jest naprawdę fajnie. Jest naprawdę fajnie. E, jest jeden aspekt gameplayowy e, związany z walką, który mi przypadł do gustu. Jeszcze go do końca nie, e, nie rozgryzłem, czy dobrze rozumiem jego działanie, e, ale e, Ja mam tendencję do tego, że, e, że troszkę za dużo razy naciskam przycisk ataku względem tego, jak się to powinno robić. Dlatego czasami można się tego odzwyczajać, na przykład w Dark Soulsach, bo wtedy na przykład, wiecie, wcisnę, e, powinienem w czasie na przykład dwóch ataków, ja naciskam trzy razy e, klawisz ataku, czyli więcej razy, e, tak jakby, e, także u mnie wygląda to tak, że na przykład naciskam klawisz w dowolnej grze tak naprawdę, e, której, e, no Dark Soulsy mogą być odmienne, bo one wyczuwają to i rzeczywiście masz za to karę, że postać rzeczywiście wykonuje na przykład trzy ataki, ale często jest tak, że na przykład naciskam klawisz ataku, od razu naciskam drugi raz e, w czasie wykonywania już tego pierwszego ataku i jeszcze później na zakończenie jeszcze raz, tak jakby trzy razy naciskam i dopiero zaskakuje na przykład e, drugi atak. Ja nacisnąłem już trzy razy guzik, ale gra z reguły gry wykonują dwa ataki. Dark Soulsy, no i pewnie jakieś inne gry, ale w Dark Soulsach na pewno wiem, że tak działa, że Dark Soulsy wykonają trzy ataki. W Dark Soulsach postać wykona trzy ataki. Eee, I tutaj jest natomiast tak, że znowu zauważyłem, że tak robię. Eee, a w związku z tym, że jest ta informacja o tym, że, eee, że zbyt duża liczba śmierci może prowadzić do tego, że gra rozpocznie się od nowa. Eee, więc dbam o to, więc staram się grać ostrożnie, e, nie ginąć. Eee, ale zauważyłem, że ten, ta, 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 ta jakby zachłanność szybkiego pokonania wroga nadal istnieje u mnie. Eee, I naciskam więcej razy ten przycisk niż powinienem, ale e, okazuje się, że można ten atak przerwać. Praktycznie w każdej chwili, no jeszcze nie grałem dużo, więc też nie wiem, jak to później będzie, może, może na razie mam jakieś błędne odczucia, ale wydaje mi się, że nawet jak już zaczyna się ten kolejny atak, to jak naciskam unik, to e, unik ma pierwszeństwo i e, przerywa animację, przerywa, przerywa ten atak. E, podoba mi się ten mechanizm, jest taki pode mnie zrobiony. E, e, a w związku z tym, że to zachowanie moje jest takie, mm, powiedzmy, że mało profesjonalne, e, że tak jakby maszowanie tych przycisków, e, to, e, to, to może jest bardziej pod, pod casuali też zrobionych, zrobione. E, mi to odpowiada. E, no, jak wiecie, no, Dark Soulsy wszystkie skończyłem, Bloodborne'a skończyłem, Nioha skończyłem, więc potrafię się nauczyć tych, e, tych mechanik, ale no, jak nie muszę, to, to tego nie robię i sobie pozwalam na maszowanie przycisków. No i to, to też sobie czasami pozwalam i raczej ta gra chyba mocno z tego nie, ze mnie nie wypleni, ale już zwróciłem na to uwagę, w związku z tym, że zwróciłem uwagę na tę mechanikę, to też jakiś taki sygnał dostałem, że o, może sobie tak trochę się opanuj. E, Także jest fajnie, jest naprawdę fajnie, e, podoba mi się. E, dobra, może tyle o Hellblade'zie, bo jeszcze chciałem jedną taką króciutką rzecz powiedzieć. No, nie wiem, czy na ostatnim nagraniu, czy na przedostatnim mówiłem o cenach e, tej edycji limitowanej Xboxa i cenach e, Xboxa One X. E, kiedy to mówiłem, e, obie chyba te wersje były w najtańszych sklepach za tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Były sklepy, które miały za tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć złotych. Czyli no, na normalnych ludzi cena tysiąc siedemset i tysiąc siedemset pięćdziesiąt. E, dziś, wczoraj e, dostałem od e, <coughs> Frantika linka, bo oczywiście pewnie przesłuchał odcinek i podesłał mi linka, że akurat trafiła się promocja na Xboxa One X e, na Amazonie niemieckim e, i był w przeliczeniu na polskie złote, z tego co ludzie tam pisali w komentarzach e, na Peperze, że w przeliczeniu było to jakieś tysiąc dwieście złotych, tysiąc dwieście pięćdziesiąt. E, także cena bardzo dobra, ale całe szczęście dla mnie raz, że e, promocja się e, skończyła, dwa, że e, była to wersja standardowa, ale z, z zawartością tej, powiedzmy cyfrową zawartością tej limitowanej, czyli były, były wszystkie części Gearsów. E, no na pewno tej wersji bym nie kupił. Jeżeli, jeżeli mam kupić Xboxa One X, to kupię go praktycznie na pewno w wersji tej limitowanej. No chyba że okaże się niedostępna, prawda? Się wyprzedadzą, ale, ale dawno nie miałem tak, żeby jakaś wersja specjalna konsoli mi się tak podobała. Ja wiem, że ona nie jest najpiękniejsza na świecie, bo ona ma pewne elementy, które mogą się komuś nie podobać, ale, ale mi się mega podoba. Eee, I no, nadal jest to zagrożenie, że jak przyjdzie czarny piątek i ta cena spadnie ponownie do tych jakichś na przykład tysiąc dwieście złotych, czy nawet tysiąca złotych, jest taka realna szansa, że gdzieś jakiś sklep wyskoczy z taką kasą, no to ja mogę się skusić. Eee, szczególnie, że teraz właśnie było to tysiąc dwieście, więc spadek jeszcze o dwieście złotych no, jest możliwy, ale co, co do czego w ogóle dążyłem, że e, jak sprawdzałem tą ofertę, która już stała się nieaktualna, to wszystkie ceny we wszystkich polskich sklepach oraz oficjalnym e, sklepie Xboxa, bo wcześniej e, oficjalny sklep Xboxa, kiedy mówiłem o tych cenach, miał cenę tysiąc osiemset, czyli to pięćdziesiąt złotych drożej. E, A dzisiaj, wczoraj, jak sprawdzałem ceny po tej informacji z tą promocją, to sklep Xboxa miał cenę dwa sto, a wszystkie polskie sklepy, te przynajmniej zrzeszane przy Ceneo, wróciły do cen dwa sto do dwa dwieście. Taki, taki przedział był. Więc widać, że przygotowują się na obniżkę czarnopiątkową. Teraz jeszcze złapią część osób, które będę, będzie liczy, po prostu kupi. Po prostu kupi, nie patrząc na cenę. E, bo to jest okres, gdzie już się zaczyna kupować prezenty. Niektórzy mogą kupować i nie patrzeć na tę cenę. Niektórzy sobie mogą po prostu na to pozwolić, prawda? Jest to normalne. Eee, więc jeszcze chwilę podoją, a zobaczymy, do ilu spadnie. Czy w Czarny Piątek spadnie rzeczywiście do tych tysiąc siedemset, czy spadnie może więcej. Eee, ja liczę trochę na więcej, ale no wiadomo, rynek się może rządzić swoimi prawami i, i, i tutaj wcale cena nie musi spaść nawet do tej, która była, jak wam o tym mówiłem. No, będę monitorował. Szczególnie fajne jest to, że nie wiem, czy wiecie o tym, że Ceneo ma e, historię cen z tych produktów, e, więc widać, e, że jakie ceny były. Mimo że ja pamiętam, to, to można je sprawdzić. Rzeczywiście były przez chwilę to cena tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć e, widoczna nawet na Ceneo. E, dobra, e, tyle, trzymajcie się, nara, piątek. E, dzisiaj fajnie by było walnąć sobie ze dwa piwka i pograć w Hellblade, czego wam też życzę. E, ale no zobaczymy, jak to będzie. Trzymajcie się, narka.